Makramowy węzeł podstawowy złożony jest z 4 sznurków i teraz powolutku, krok po kroku pokażę Ci, w jaki sposób go stworzyć. Specjalnie zrobiłam dwa kolory sznurków, żeby wygodniej było Ci wszystko prześledzić. Zacznijmy więc. Dwa środkowe sznurki, czyli w naszym przypadku tutaj te dwa zielone sznurki, są rdzeniem, który nie pracuje. Tylko i wyłącznie dookoła tych sznurków oplatamy dwa sznurki zewnętrzne, czyli nasze te jasne. I robimy to w ten sposób, że robimy taką pętlę ze sznurka lewego. Tutaj często też padają pytania, czy zawsze to musi być lewa strona. Nie, można zacząć od prawej strony, natomiast ja zawsze zaczynam od lewej, dlatego że czytamy od lewej do prawej i tak po prostu jest mi wygodniej. I spójrz, ta pętelka przechodzi nad sznurkami rdzenia. Lewa. Teraz zajmiemy się prawym sznurkiem. Prawy sznurek idzie zupełnie na sam przód. Widzisz? On jest zarówno nad naszym rdzeniem, jak i nad sznurkiem lewym. No i teraz końcówkę tego prawego sznurka przekładamy pod rdzeniem i idziemy nim w lewo. I wkładamy też tutaj pod sznurek prawy. I przez tę pętelkę z lewego sznurka wyciągamy sznurek prawy do góry. Zawiązałyśmy po prostu taki supełek. I teraz, przytrzymując sobie te dwa środkowe sznurki, czyli nasz rdzeń, zaciągamy. O, widzisz, ja tutaj mogę sobie na przykład kciukiem przytrzymać, pozostałymi palcami zaciągam węzeł do góry. To jest połowa naszego węzła podstawowego. Teraz tutaj z tej strony zrobił mi się taki bąbelek. I ten bąbelek oznacza, że teraz po tej stronie muszę zrobić pętelkę. Czyli teraz z prawego sznurka robię pętelkę, która idzie nad rdzeniem. Lewy sznurek kładę na samym wierzchu, czyli zarówno nad rdzeniem, jak i nad prawym sznurkiem. I teraz idąc od tyłu za rdzeniem i od tyłu za prawym sznurkiem, wyciągam końcówkę sznurka lewego i znowu zaciągam. I w ten sposób powstał mi cały węzeł podstawowy.
Jak widzisz, rdzeń się w ogóle nie ruszył, on cały czas jest niezmiennie w tym samym miejscu. Pokażę to jeszcze raz nieco szybciej, ale jeszcze na tyle wolno, żeby można było utrwalić. I teraz znów spójrz, pętelkę, bąbelka, przepraszam, mam po tej stronie, więc po tej stronie robię również pętelkę, pętelkę nad rdzeniem i teraz prawy sznurek nad wszystkim i teraz pod rdzeń, pod lewy sznurek i wyciągam. To jest połowa. Zaciągam sobie ładnie, układam. I teraz bąbelek z tej strony, więc z tej strony pętelka, prawy sznur, przepraszam, lewy sznurek nad wszystkim i pod wszystkim, pod rdzeniem, pod prawym sznurkiem i wyciągam. I zaciągam. No i co? Jeszcze raz. Bąbelek, pętelka, prawy sznurek nad i teraz pod, pod i wyciągam. Bąbelek, pętelka, nad, pod, pod i wyciągam. I w ten sposób zrobiłam już 1, 2, 3 węzły proste. A dzięki temu, że wiesz, że na przykład zawsze rozpoczynasz z lewej strony, to jeśli widzisz, że bąbelek jest po lewej stronie, to znaczy, że został zrobiony cały węzeł. Mam nadzieję, że jest to dla Ciebie proste i poradzisz sobie z węzłem podstawowym bez żadnego problemu.